Jedynka do trzy jeden.
Jedynka zgłasza się.
Podjedź szybko na nabrzeże Ziółkowskiego, tam stoi czarny Opel, kierowca prawdopodobnie jest trafiony, sprawdzić to.
Rozkaz wydany, więc zadanie trzeba jak najszybciej wykonać. Polecenia wydaje dowódca Straży Ochrony Portu. Ważne jest jednak nie kto i komu wydaje rozkazy, ale gdzie.
Jedynka do trzy jeden.
Wszystko odbywa się w nowym ośrodku ratownictwa Portu Gdańskiego, które powstało w Nowym Porcie. W budynku, w którym do tej pory była straż pożarna, mieści się teraz Centrum Koordynacyjno-Ratownicze, w którym znajdują się stanowiska służb mających dbać o bezpieczeństwo na terenie portu.
Postanowiliśmy zintegrować wszystkie służby ratownicze w jednym miejscu i wybudowaliśmy nowy ośrodek ratownictwa, na nowo wyposażyliśmy go w nowe urządzenia, połączyliśmy biuro głównego dyspozytora z ochroną przeciwpożarową i z ochroną fizyczną obiektów.
Pracownicy trzech różnych służb pełnią dwudziestoczterogodzinne dyżury. Dzięki temu, że są razem, w razie wypadku ich działania będą trwały szybciej niż poprzednio.
Do tej pory każda z naszych, z tych służb, które tam się znajdują, była w oddzielnym budynku, w innym miejscu i, i, i łączność mieliśmy jedynie telefoniczną praktycznie. Z niektórymi służbami była łączność jeszcze radiowa, ale nie, nie z wszystkimi. I mm, wydłużało to okres, że tak powiem, alarmowania.
Nowe Centrum Ratownictwa to nie jedyne zmiany, jakie zaszły w gdańskim porcie. Firma zakupiła dwie jednostki pływające, łódź ratowniczą do tak zwanego szybkiego reagowania i motorówkę do badań naukowych. Pierwsza z nich ma zamontowane specjalne działko wodne i jest w stanie dotrzeć na miejsce pożaru w kilka minut.
Ona jest wyjątkowa, dlatego że siła jej reakcji jest, szybkość jej reakcji w zasadzie jest bardzo duża, tak? Czyli ma po prostu dużą prędkość i czas dotarcia do zdarzenia jest minimalny, można powiedzieć.
Taka prędkość pozwala na dopłynięcie z rejonów Nowego Portu do Portu Północnego w niecałe osiem minut. Druga łódź to motorówka hydrograficzno-inspekcyjna, która będzie wykorzystywana między innymi do pomiarów.
Jednostka specjalistyczna mm, zaprojektowana i wybudowana dla celów hydrograficznych, <laughs> czyli do, do pomiaru głębokości, kształtowania dna.
Poza zakupem dwóch nowych jednostek, Port Gdański wyremontował także statek pożarniczo-ratunkowy. Stworzenie nowoczesnego centrum i zakup łodzi kosztowało blisko piętnaście milionów złotych.